A jak był z babcią na dworze, to mi przyniósł kwiatuszki. Boże. Wiecie, jak już macie syna, to... Także dostałam takie, mm, chyba one się już zamknęły, bo one były otwarte stokrotki. A to, nie wiem, co to jest za kwiatek, ale rośnie u nas pod y, blokiem. <laughs> Ale jest przepiękny, bo kojarzy mi się to z, ze słonecznikiem. Ja uwielbiam słoneczniki, a to prawie jak słonecznik wygląda, więc jest przepiękny. Już wracam. Już wracam. Ładowujesz mamusi zakupy? Super. Ale nie tam. Hmm. Dziękuję.
Przyszło, więc w końcu zamówię Ikei. Dzisiaj przy okazji kolejnego dnia wam pokażę, zamówiłam dwie nowe, dlatego że na wyjazd i myślę, że przydadzą nam się bardzo, bardzo
Mmm. Pyszne, co? Melon jest obłędny. Jest soczysty, słodziusieńki. No idealny. Idealny. Ja jem oczywiście plastikowym widelcem, bo moje dziecię stwierdziło, że mój jest lepszy. Mm. Mhm. Boże, jest och, tak jak we Włoszech.
Hej. Mamy czwartek i jedziemy właśnie... Znaczy, ja tylko towarzyszyć, ale Adrian jedzie przełożyć nasze meble mm, tam, gdzie je trzymamy, te, które mieliśmy, nasze stare. E, tata nam kiedyś załatwił e, dom, w którym, który oni wybudowali i on po prostu sobie stał, bo nikt go jeszcze nie kupił. Mm, no i tam trzymamy wszystkie te rzeczy nasze, których nie wzięliśmy do dziadków, czyli meble, kanapa, naczynia i wszystko, wszystko, co nam nie było tutaj potrzebne, jest w tym domu, ale jednak się okazało, że teraz będą go wykańczać i te rzeczy przeszkadzają. Większość już przenieśli, um, przeniosła ekipa, no ale y, Adrian ma jeszcze jechać im pomóc, um, więc jedziemy my tylko do towarzystwa. Um, także ogarnęliśmy się i za chwilę wychodzimy. Dobrze, że dzisiaj i tak było tak, że musieliśmy wstać. Trochę inaczej niż na co dzień. Nie tak po prostu, że się obudziliśmy, tylko musieliśmy wstać, bo o siódmej dwadzieścia yy, zaczęli kosić pod naszym blokiem, ale zaczęli kosić w taki sposób, że miałam wrażenie, że mają odkurzacz wielkości naszego pokoju i odkurzają wielki gruz. No. Idziesz? No. No to idź. No. Nasze meble były w każdym z trzech z tych domów i każdy się sprzedał. Śmiejemy się, że to właśnie przez nasze meble. Później wleciało śniadanko w maku i omawianie planu, co robimy z budową, bo jestem już na urlopie, który dostosowałam terminem, żeby sobie robić w domu, żeby, żeby coś tam z tatą zacząć, a póki co siedzę i nie mogę go wykorzystać, no bo nie możemy wejść do środka. Ja mam do wykorzystania czterdzieści dni za tamten rok, bo byłam na macierzyńskim i nie wykorzystałam ani jednego dnia, a teraz jestem na pół etatu, czyli jeden dzień urlopu, który w tamtym roku miał osiem godzin, w tym roku trwa dwa dni, dlatego jest ich czterdzieści dni, a nie dwadzieścia.
Czarny człowiek, Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska.
Myśleliśmy, że sobie wejdziemy do środka, ale rozkopali, więc możemy tylko od zewnątrz, od ogródka popatrzeć na schody. Ogródki są na razie jeszcze takie mało, mało wyględne. Co tam?
Jest pełno szkła, Nikoś.
Także, no, nie wejdziemy sobie dzisiaj, nie popatrzymy.
Gdzie idziesz?
Możemy sobie pooglądać. Ojć! Pooglądać z zewnątrz. Ale ubili już troszkę humus.
Patrz, tu jest szkła, nie będziemy tu byli.
Ja się śmieję, bo humus to może być paprykowy albo pomidorowy. Um, no to się nazywa humus. Ta ziemia. Będziemy sobie musieli jeszcze nawieść chyba trochę ziemi.
Już tam trawa rośnie.
No jakaś trawka tu rośnie, no. Jak nie posadzimy trawy, to jeszcze chwasty wyrosną. Głównie. I już mamy osrakaną elewację.
Będziesz myć, stara, no.
Nie będę myć.
Wstaniesz drabina i ci będzie git.
Nie. Ty. Ja tam nie będę takich rzeczy robić.
Ja się denerwuję i się denerwuję wtedy.
Dosłownie w sekundę, w której wsiedliśmy do samochodu, zaczęło padać. Więc mamy mega szczęście, że nas to nie złapało. Ej, a po cukier jedziemy? Nie? No dobra, to ja najwyżej pójdę.
Mogę cię
Drzewko rośnie? Tak? Mhm. Mhm. Nikodem dzisiaj y, wyjątkowo obudził się o siódmej dwadzieścia, więc y, nasz dzień zaczął się też wcześniej.
Patrz.
Mm, no i ogarnęliśmy się nawet szybko, jak na nas, nawet szybko. Mm, jest po dziewiątej, jedziemy do mojej mamy, mm, bo pracuje zdalnie, ma coś z kolanem a, i nie może chodzić do pracy, więc sobie pracuje z domu. Mm, Adrian mnie tam zawozi, pobędziemy tam, ja tam zostaję na dłużej, tata mnie wieczorem po prostu odwiezie do domu. Mm, i jedziemy, zrobimy sobie tam obiad i Nikodem się pobawi na podwórku. Bo rodzice mają dom z ogrodem, więc na pewno będzie mu lepiej niż w bloku, bo mamy dzisiaj spoko pogoda. Pasztet nasz tu jest. A sprawdzałam, nie ma Dolnickiego u nas, jest tylko w Tarnowskich Górach.
Gdzie u nas ma być?
No w ogóle w Bytomiu nie ma. W Tarnowskich Górach jest tylko Dolnicki.
No może tak być?
Mój ulubiony pasztet. Nie ma go nigdzie blisko nas. Jest tylko w Wiszowie, ale tam mają rozkopane, więc tamtędy nie jeździmy. No i tu po drodze był, ale za późno się zorientowałam.
Obok ciebie Alvaro siedzi, ej, a nie. Przynajmniej byś mnie pocałowała w usta albo coś.
Usta?
No.
Mam cię pocałować w usta?
Tak.
Ty fajne pragnienia masz.
Najlepiej nie tylko w usta.
A ty teraz prowadzisz samochód.
Nikodem śpi.
Oj, nie, dopiero zamyka... Ja cię.
Wpływa. No nie, kolejna Elka, to jest jakieś fatum.
Karmel, chodź do mnie. Całka? Do całka, proszę. Proszę. No. O. Ale ty teraz się. A gdzie ty to kupiłaś? W Dino?
No.
Ile to kosztowało?
No, niedużo, pięć złotych.
Mama mi kupiła. A to mam uczulenie na mm, mleko zwykłe. No to zawsze muszę mieć ze sobą mleko owsiane. No i ciężko jest wozić cały karton do kogoś, potem o nim pamiętać, żeby zabrać. Ja nawet nie wiedziałam, że są takie śmietanki do kawy. Dobra. Ciekawe jak smakują w ogóle, bo się nawet nie piłam nigdy z tej z tej firmy. Myślę, że dwie minimum. Mam kawę. Wlałam jedno i jakby wcale. Wiesz co? Średnie. Strasznie gorzkie.
No przecież są zawsze mleczne. W sensie słodkie.
No, ale ta kawa masz.
Nie, nie chcę.
Tu, z tej strony jeszcze nie piłaś.
A ja nie chcę. Powącham tylko.
No, powąchać to ci nic nie da.
No. Tak jakby zwietrzałe, takie zleżałe.
Już to no wlałam cztery. Wleję jeszcze jedno, najwyżej będę miała pięć i pięć.
W ogóle... No nie, bo ona jest... Samo w sobie jest niedobre.
Nagrywasz? Nie.
No pięć jest okej, ale strasznie jest takie fajna opcja, ale tak na wyjątkowy wyjątek, żeby sobie wrzucić. No tylko znowu z pięcioma iść w torebce. No z jednym, spoko, no ale smak taki no trzy na dziesięć. I teraz już przyszłam ze spaceru, odłożyłam małego. Raz się obudził, chyba mu było zimno, bo jest tylko w krótkim rękawku, a dzisiaj jest średnio, bo jest dwadzieścia, mm, chyba jeden czy dwa stopnie i bardzo wieje. Więc y, uspałam go z powrotem i nałożyłam <laughs> na tą moskitierę bluzę, no bo nie będę go ubierać. Nie będę mu też y, nic podnosić, więc po prostu położyłam bluzę na tą moskitierę, żeby mu tam nie wiało. Elegancko. Ja właśnie zjadłam lody i połączenie lodów waniliowych z lodami z sorbetem mango jest zajebiste. Naprawdę w tamtym roku tak jadłam, jak nie mogłam jeść mm, na biało, to robiłam sobie tylko taką dosłownie pół łyżeczki tej, tych lodów waniliowych i resztę sorbetu.
No.
Super!
Ślicznie, tak delikatnie, tak. <laughs> Mięciutka jest fisia? Łóżko ma. No, łóżko. No. Moja, moja, taka moja, kochana. Taka kochana, tak.
Łapka.
Nie bijemy delikatnie, moja, moja. Nie denerwujemy kotka. Moja, moja robimy.
Na urodziny Adrian wymarzył sobie golarkę, trymer, coś takiego, więc pojechaliśmy do sklepu w jego urodziny właśnie to kupić. Przy okazji też wymieniłam sobie folię w telefonie, bo w tamtej miałam problem, żeby nagrywać. No a Nikodem zasnął nam w samochodzie, bo to była pora jego drzemki. A zasnął tak twardo, że wyciągnęłam go z samochodu i przez pół sklepu jeszcze niosłam.
Te palety jest.
W końcu mam przednią kamerę, patrz.
No.
To taką normalną. Ale jakość. Mm. Wow. Ale jakość normalnie wow.
Byś miała nowy telefon, ty.
No, jakbym miała nowy telefon. Przyjechaliśmy sobie po jedzenie urodzinowe. Urodzinowy obiad Adriana. Jest jakiś nowy burger, który bardzo chciał e, spróbować. <laughs> Już go ma, idzie. I idziemy do domu jeść. Wow! <laughs> I co, dobre?
Mhm.
Mm.
Zajebisty ten burger.
Zjedliśmy tort i jedziemy <laughs> pospacerować, bo brzuszek pełny. Idziemy sobie zobaczyć na budowę.
Chyba mi cukier skoczył.
Cukier ci skoczył? Dobra, już stąd widzimy, że nic nie jest zrobione. Um, szkoda, bo myśleliśmy, że coś chociaż ruszą, no ale dobra. Niby mają na w połowie lipca już mamy mieć akt. Niby. Jakoś tego nie widzimy, bo już jest szósty, a został im tydzień, więc raczej w tydzień nie zrobią tej całej wody, kanalizacji i tak dalej. Na to kostki i jeszcze płoty, a do tego jeszcze dochodzi mm, elewacja z przodu, więc średnio to widzę. Myślę, że do końca tego miesiąca, a nie do połowy. Mama Adriana wczoraj kupiła tort dla szesnastu osób. No a że byliśmy w piątkę, no to ciężko nam go zjeść. <laughs> Więc zebraliśmy się i jedziemy zawieźć dla moich rodziców i dla moich dziadków. Nie wiem, czy kiedyś zebraliśmy się tak szybko, odkąd mamy dziecko, ale chyba w piętnaście minut, bo zjedliśmy śniadanie yy, i, i zaczęliśmy się ogarniać i wyszło nam piętnaście minut, więc całkiem fajny wynik.
Mogę wziąć, możemy wziąć sobie dziewięć kurczaków i ja nam wezmę dwie kanapki z punktu. I tak zrobimy, co?
Obmyślamy bardzo tajemny plan, jak zjeść w maku, żeby się <laughs> najbardziej opłacało.
No.
Wózeczek.